Powiadomienie.
Hejo, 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 z tej strony Damianos de la Cretos, kochani. Jak sobie radzę ja jako osoba niewidoma, kiedy pilnuję domu i psów, tak siedzę sobie już od dwóch dni sam generalnie. E, psiochy gdzieś tu sobie biegają. W końcu udało mi się je wykurzyć. Wykurzyć mi się je udało, tak, oj, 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 a już oczywiście je zazdrość jedna wielka. E, ale e, na zasadzie, że po prostu biorę kawałeczek karmy i rzucam im gdzieś tam po prostu sobie i, i e, nie skacz po mnie. No i wtedy po, i wtedy po prostu ha! <laughs> I hu, hu, i wtedy po prostu wychodzą. A, ju, bum. <laughs> Opa! Dobra, e, no więc to, co widzieliście, to tutaj właśnie jest e, karma. E, psy, jak słyszeliście, już właśnie nawet e, z głodu, słuchajcie, zaczynają tutaj e, o, aż im bulgocze normalnie. Dobra, to ja w takim razie biorę się do roboty i e, poza tym, że jak wiecie, e, cały czas karmę mają sobie w domu psy, to ja e, dzisiaj im porozrzucam. Dlaczego? Zaraz wam powiem. O, tak, chowam do kieszeni. E, kochani, bo e, jak nie ma pana, to one wiedzą, co można, czego nie wolno, ale przy mnie przynajmniej nie robią kupy w domu. Dobra, były dwie, a z reguły sześć lub siedem. Buldogi potrafią. Muszę im porozrzucać, żeby musiały szukać, latać, a nie na przykład wyciągać śmieci albo jakieś rzeczy, żeby po prostu je gryźć. No nie, niech tego przy mnie nie robią.
Idę głębiej w ogród. Niech tego przy mnie nie robią, żeby się nic nie stało. Ja wiem, że niektórzy się może śmieją, że tylko my tak robimy, bo jesteśmy głupi, że właśnie tak psom dajemy jeść, kiedy chcą. O, trochę rozrzucę. Dobra. Wiadomo, że nie wszystko znajdą i nie muszą tego jeść, ale jakaś atrakcja jest. Jakaś atrakcja jest. Eee, wy do domu swoim psom kupy, kupcie piłki z podajnikiem albo wężyka z podajnikiem. Jeszcze mam. Co jeszcze? Nie, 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 masz szukać. Nie będzie jedzenia z miski. Nie ma jedzenia z miski. Ja to, jak, jak ja to mówię, nie stać nas na operację, bo pies ma wydzielane po sto gramów na kilogram czy ileś tam i potem właśnie są tego efekty, że pies łyka wykałaczkę. Stać się, bo mi na to nie stać, na ból psa. Poza tym, dobra, dobra, już, już, już rozdzieliłem, kochani, poczekajcie chwilkę. Nie, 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 proszę sobie, nie, nie ma takiej opcji. Czekajcie, zaraz, zaraz tylko postawię sobie. Ech. Dobra, eee, już jestem. Poza tym, kochani, jak ja się cieszę, bo e, znalazłem dzisiaj fajnych parę e, kanałów i tak między innymi właśnie e, znalazłem... O matko, o Boże, on tego nie schował. O, <coughs> cały Tomasz e, tych nie schował. No, jak to się nazywa?
E, pontonów. Dobra, e, za jego pieniądze, więc spoko. E, słuchajcie, e, powiem wam, że znalazłem parę fajnych kanałów, między innymi e, Szalony Rolnik, e, między innymi właśnie, ostatnio też e, oglądałem taką bardzo fajną dziewczynkę, e, Kura Szarobura, e, naprawdę rewelacja. E, tyle co się uśmiałem z jej pasji, to jak ona mówi, po prostu no mała jest genialna. Co tu jeszcze? A poza tym wreszcie, wreszcie, wreszcie w nocy, a coś wam pokażę. Znalazłem kanał Edyty Górniak. A to moje nowe dzwonki. Widzicie je? Kupione za dziewięć złotych. Znalazłem kanał Edyci Górniak. E, słuchajcie, e, pod nazwą... E, o kurczę, zaraz wam powiem, zaraz wam powiem, poczekajcie. E, tylko, e, tylko wejdę na telefon. E, po prostu, e, dobra, gdzie wam telefon położyć, postawić? Dobra, już wiem, gdzie go postawię. Ej, ej, opa. Dobra, chyba nic mi się nie stanie. Dobra, nie, nic się nie stanie. E, duchowy kanał, także jestem mega happy.
Urządzenie odblok. Ekran start. Wiadomości. Aparat.
Mega happy.
Aparat.
Eee,
Zdjęcie. Aparat. Ekran. Ekran. Wyszukiwarka.
a.
Facebook. Facebook. Obraz udostęp, udostępniony link. YouTube kropka com. Akademia Przebudzenia Edyta Górniak News YouTube.
Tak, Akademia Przebudzenia.
Ekran start.
Ja z wrażenia zapomniałem w ogóle, że y, tą nazwę, jak widzicie.
Ekran.
E, bo bywam zakręcony. Ej, mój telefon. Dobra, ale naprawdę to jest, to jest po prostu mega kanał. E, warto posłuchać. Ja już mówiłem, e, jeszcze wam nie mówiłem wszystkim, ale ja w ogóle, e, ja jestem bardzo za e, właśnie Dodą, za Edytą. Jestem e, bardzo za Margaret. Ostatnio oglądaliśmy właśnie na e, tym, e, na jednym z kanałów e, właśnie serial właśnie o e, księciu i Margaret. E, ja nie słucham telewizji, ja nie słucham e, gazet pieskowych, całej tej reszty rzeczy, e, którą...
Widzicie, jaki ja mam spokój? Którą wy... Dobry piesek. Jaki grzeczny teraz. Którą wy łykacie. E, nie skacz po mnie. Nie. Nie, bez dominacji. E, ale generalnie e, gdzieś tam obserwowałem sobie Margaret, całą tą resztę. E, ale mówię, nie, nie skacz, nie skacz. Strzeliłem go w pysk, bo skacze mi z rękę łapie. Tak, tak, tak być nie może. To jest właśnie rzecz, którą właśnie on sobie, jak Tomka nie ma, to sobie próbuje pozwalać i mi tu dominować nade mną. A tak nie będzie. Nawet mi się nie waż. Mhm. No i słuchajcie, i ja generalnie powiem wam szczerze, oprę się o samochód. Eee, jak zacząłem słuchać właśnie teraz tego serialu, miałem łzy w oczach. To, co ta kobieta przeszła, te znęcanie się, e, ogólnie prasy, tego wszystkiego, jak oni z niej robili. I mówię, ja nie łykam tych wiadomości, bo to, co wiedziałem zawsze, że prasa zawsze dodaje, e, robi coś, co wie, że to będzie łakliwe, że ludzie będą tego słuchali, że yy, łykali, że tak, taka owaka, suka i w ogóle, a prawda jest inna. Pamiętajcie jedno, łatwo jest skrzywdzić ludzi, bardzo łatwo jest skrzywdzić ludzi, ee, a oni, oni prasa na tym żeruje. I ja wam przy okazji chyba życzę na święta, wiecie czego? Żebyście mieli wokół siebie samych fajnych, życzliwych ludzi, dobierajcie sobie tych ludzi, bądźcie sobą. To, co powiedziała nawet Edyta Górniak ostatnio, właśnie, yy, posłuchajcie sobie życzenia, e, życzenia e, dla siebie. Ona podała to jako życzenie właśnie dla ludzkości, dla wszystkich ludzi, żeby właśnie tak naprawdę wszyscy byli szczęśliwi, żeby szli sercem. E, I nigdy się nie poddawajcie, bo wiadomo, ludzie bywają jacy bywają, ale zawsze wysłuchajcie dwóch stron, tak? Tyle, co was dzisiaj mogę prosić i pamiętajcie, bądźcie szczęśliwi. Tak? No, kochani, to miłego dnia wam życzę ee, i do, i do kontaktu. A co to jest? Co takie dźwięki dziwne wydaje?
<laughs> To właśnie. <laughs> No, to ja was gorąco pozdrawiam, miłego dnia. No i tak wygląda poranek właśnie ze mną, kiedy jestem jako osoba niewidoma, sam w domu. Radzę sobie, radzę sobie. Ja chcę tylko spokój i ciszę, bez demolki, bez latania jakiegoś durnego szczekania przy płocie, bo nie ma takiej potrzeby. Aż się wybiegają, naj-, najedzą się, bardziej się psychicznie jakoś do, do ten zmęczą i będę miał teraz spokój. Całe popołudnie. Ha! A że jest ładna pogoda, to udało mi się psy wykurzyć, wykurzyć z domu. No właśnie. O. A teraz się będą tu koło mnie kręciły. O, tu koło mnie się będą kręciły. Maluczka. A, a, już. Nie, nawet mi nie próbuj. A, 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 a. Nie. Powiedziałem ci, nie wolno. Nie. Ja nie lubię takich zabaw i takich właśnie skakania głupiego. Nie, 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 moi drodzy. Na to nie pozwalajcie, bo to jest forma dominacji. A potem słyszymy, że nagle piesek mnie ugryzł, pogryzł. O nie. Nie ze mną to numery. Ja kocham zwierzęta, ale nie znoszę głupoty ludzkiej, tak? Bo to my robimy błędy, nie, nie chcąc nawet robimy błędy, a później mamy efekty. Ej! Dawaj! Mega! Już! Spokój! No. Spokój, powiedziałem ci. No. I tyle. Musiałem ją trochę skarcić, bo ona przegina czasami. Po prostu przegina, a potem on się wkurza, a ja też nie chcę, żeby on tu mi dominował, rozumiecie? Złapią mi się, co będzie? Na przykład, różnie bywa. Ja sobie nie poradzę, jak nie widzę, żeby ich rozdzielać. Ja sobie nie mogę pozwolić, żeby mi psy robiły co chciały i odwalały jakieś numery. O nie. O nie. Ja chcę spokojnie pilnować domu i pilnować piesków, które powinny mnie pilnować, ale bez zadymy, proszę. I bez jakichś chorych akcji. No, pozdrawiam was, kochani. Pa, pa, pa.
Pasek nawigacji.